Jo, hej, witajcie, jestem Igor, i gramy sobie w Minecrafta. No właśnie jest, no, nie wiem, która godzina, teraz raczej nie sprawdzę. A dzisiaj chcę sobie uzbierać na jakieś sikierki, więc musimy poszukać w naszych shulker boxach jakichś rzeczy do skrzyneczek. Jakiś skrzyneczek, siekierek, o. Dobra, to sobie weźmiemy moją jedyną siekierkę, którą zrobiłem sobie tam na początku serii. No właśnie, lecimy szybko. Tam po te drzewko, o właśnie sosnę, bo z sosny da radę to zrobić. No bo chyba w kolejnym odcinku będziemy ludzie wycinać cały las. Mam nadzieję, że to się uda, a że to się mega uda. No bo w sumie są takie rzeczy przydatne, jak na przykład, żeby wyciąć sobie cały las, to tam coś można zrobić. No. A jestem ciekawy, co zrobimy w kolejnym odcinku z Minecrafta. Bo w kolejnym na pewno, jak tu uda nam się uzbierać dużo siekierek, to będziemy wycinać ten las, który jest tam na górze. No, ale to w kolejnym odcinku. Na razie sobie musimy zebrać na siekierki w tym odcinku. Więc jak widzicie, robię tu wszystko równomiernie. Tutaj mamy crafting table. I tak, muszę tutaj dużo desek zrobić. I tak, i teraz jeszcze patyki. I tak, dwie już mamy siekierki. Teraz by się przydało zebrać tą zużytą nasz crafting table. Nie, po co ja chcę zbierać crafting table? Niepotrzebne mi. Dobra, teraz sobie po prostu odłożyć te właśnie tutaj nasze siekierki i pójść na chwilę do kopalni. Patrzcie, mam jeszcze tutaj tego shulker boxa pustego. A, miałem wam powiedzieć, że właśnie łuk zrobiłem poza odcinkiem. Więc tak, mamy tego shulker boxa wolnego jeszcze i tego shulker boxa wolnego jeszcze. A więc mamy trochę miejsca. Musimy sobie zejść do tego pierwszego, żeby wyciągnąć jakiś kilof, o na przykład tutaj żelazny. I pójść do naszej kopalni, żeby wykopać kobla, żeby mieć koblane tutaj właśnie siekierki. W sumie od dawna niczego tutaj nie jadłem na naszym survivalku, więc musimy chyba trochę tu zebrać żarcia, bo zaraz będę głodował i ginął. Pierwszy raz chyba wtedy bym zginął na naszym survivalku. A poczekajmy chwilę, aż zabiję te świnki. Ludzie, zeszłem do jakiejś kopalni i zobaczcie, co w tej kopalni znalazłem. Żelazo, więc będziemy mogli sobie zrobić żelazną sikierkę. Mam nadzieję, że tu mi jakiś mobek nie wyskoczy szybciutko. No ale jeszcze moje poszukiwania za jedzeniem się nie skończyły.
Więc widzimy się za sekundkę. Dobra ludzie, mam już dużo żarełka, więc pora iść do domku to przepalić, no bo naprawdę jestem głodny. Dobra ludzie, tutaj sobie skórkę rzecz oczywiście włożymy do śmieci, okej. I tak, pora ugotować jakieś tutaj szybko jedzonko, muszę porobić je właśnie. W piecuku sobie w sumie przepalić przepalić żelazo, które tam znalazłem. I w tym czasie w sumie też sobie porobić jakieś inne rzeczy. No właśnie, jak na przykład robienie tych w sumie kilofów, tych siekier. No jak mi się to będzie gotowało, bo jak widzicie, naprawdę głód mnie łapie w Minecraft. I tak, pora teraz te wszystkie siekierki tutaj odstawić. No, czy już się jedzonko usmażyło? Oczywiście. Teraz możemy sobie zjeść w spokoju dwa takie jedzonka. A tutaj już sobie szybko wrzucę na grillka kolejne. No właśnie, jak już na wszelki wypadek usmażę. A my idziemy właśnie sobie szybko, ale bym się jeszcze przespał na chwileczkę, no bo naprawdę z tym może być trudno, z tymi innymi rzeczami właśnie. Dobra, lecimy. Okej. Czy już nam się przesmażyło mięsko? Nie no, całą noc się gotowało, jeszcze się nie przesmażyło. Ja. I tak. I wrzucamy już w sumie chyba ostatnią partię w tym odcinku. A tam jeszcze jedno miejsce jest? Nie. I możemy sobie szybko wyjść właśnie, bo już naparstek głodu uzupełniłem. Możemy iść właśnie do kopalni. Handlarz! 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 Ej, w sumie mam trzy... A, trzy mi nie wystarczy. A to jeszcze sobie piachu trochę zdobędę. Ludzie, zamkniemy tego handlarza. No, będzie najlepiej, ludzie. Handlarza zamkniemy i będziemy mieli własnego handlarza. Tak jak mamy własne inne rzeczy, będziemy mieli własnego handlarza. Won lamy. Ja lam nie zapraszałem do domeczku, więc lam nie przyjmuję. Zobaczcie. Poczekajcie, ludzie. Błagam, żeby to się nagrywało. Mamy je. Mamy właśnie naszego własnego. I tak, bitwa lamy, je musimy zniszczyć. To od razu dostanę sznura. No mam nadzieję, że dostanę sznurka. No won lamo. Skóra i sznurek, no właśnie. No i tutaj jest jeszcze jedna lamka, którą by się przydało zniszczyć. No chodź. Nie naplujesz na mnie, bo zaraz ja na ciebie napluję. No właśnie, ty lamo głupia. O ty pluwaczko. O, tutaj, dobra, skóry nie warto.
I mamy cię, handlarzu. I co teraz powiesz? Co? Że jestem najlepszy? No. Jeszcze tylko... Nie no. Błagam, naprawdę. Się wpakowałem do handlarza. Jezu. Widzimy się, jak się wydostanę. Wtedy tutaj się nie wydostanę. Musiałbym zniszczyć tego handlarza. Więc co, bym musiał jakiś inaczej sposób tu mieć. Bo gdzie nie widzę, to mam zmień. No okej, może nam wystarczyć jeden handlarz. Tego akurat nie potrzebowałem. Chciałem mieć tylko z niego itemki. Już zabieram na moje kolejne łóżeczko rzeczki. I w sumie możemy spadać. O, jest. Tutaj nasza skóra z lamek. No właśnie. A mam nadzieję, że uda nam się dzisiaj zebrać naprawdę coś tam. O, i właśnie teraz jest idealna pora, żeby zejść sobie do kopalni i pokopać trochę kobla, który tutaj nas właśnie prześladuje. Potrzebujemy go w sumie trochę dużo, więc rozkopię jakieś tutaj terytorium i może uda mi się znaleźć trochę tego kobla. No, tyle nam na pewno wystarczy na kilka sikierek, więc już szybko wracamy robić te siano, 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 siano hajs. No właśnie. Szybko, kto oglądał siano, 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 siano hajs, to pisze jak chce w komentarzach. Tutaj już właśnie ostatnią partyjkę wkładamy. Bierzemy wszystkie patyczki, bo czemu by... Wow! Ma emeralda! Ej, dawaj tego emeralda, za czym ty się nim handlujesz? Czekajcie, on... Za 32 patyki. O nie, typku, nie myśl sobie. Czy on mi tego emeralda wyrzucił? Nie, <laughs> myślałem. Dobra, więc robimy szybko te siekierki. 4 aż siekiery. Bogaty. Bogaty jestem w sikierkach. Dobra, tyle nam na pewno wystarczy na wycięcie trochę tego lasu. I do tego muszę zrobić jakiś żelazny też właśnie kilof. I to mi wyjdzie na dobre w sumie. Zobaczcie, tutaj patyczki. I zobaczcie, że ja drugi kilof zrobiłem, ja siebie nienawidzę. <laughs> Nie no, żartuję, nienawidzę siebie, ale w sumie po co mi dwa żelazne kilofy? Dobra, nieważne, tutaj go sobie położę, jakby mi był do czegokolwiek potrzebny. No, a tutaj tylko, że szybko zabiorę to jedzonko, które tutaj wstawiłem. No i oddamy tutaj wszystko. Tak, okej. Do śmieci kolejne skóry wkładamy. Do śmieci też... Ej, no dlaczego ja liny wyrzuciłem? Okej, liny do śmieci. Tutaj to do śmieci, to do śmieci. I okej, sobie jeszcze łóżeczko zrobimy. Okej, ale mogę w sumie taką sikierkę zrobić. Ona nie jest najgorsza w sumie.
No okej, jeszcze tylko drugie łóżeczko sobie zrobimy. Szkoda, że białe, ale nie narzekam. Zobaczcie, tutaj dwa łóżka. Tutaj sobie to odłożę do naszego skarbca, który właśnie tutaj trzymamy. Ej, a ja w sumie mam tam jedno żelazo. Ej, tam mam uszczelnienie, to będziemy musieli sobie naprawić. Już to naprawimy. Gdzie? Wow, i to nawet całkiem duże uszczelnienie. Sobie zbierzemy tego latającego dirtka. I wejdziemy tutaj. O, na ten coś. I tak, tutaj jest to uszczelnienie. I tutaj. A tutaj to już może zostawać. No bo nic tam akurat mi nie wystaje. Dobra. Więc okej. Możemy już ten odcinek kończyć, bo nie wiem, co innego możemy tutaj zrobić. No właśnie. A ja właśnie bym tutaj tylko wyszedł, pokazał wam morze. O, morze. Dobra. A, zniszczmy sobie tego liścia. O, mamy patyka. Fajnie, tam jest utopielec. Zasadzimy sobie drzewko. Okej, idziemy schować tego patyczka i będziemy kończyć odcinek. No właśnie. Tutaj otwieram sobie szybko. I tak, daję to do śmieci. O, ale ja tu chyba gdzieś miałem te patyki. Nie, wszystkie zużyłem. Deskę tą też mogę wrzucić do śmieci, więc życzę wam miłego oglądania. Pa!